Podróżujesz po Polsce, a w Zawierzbiu cię nie było?
Czas zmienić! Pole namiotowe Pajalockk znajduje się dokładnie tu! Namiotów nie ma, ale są opinie. Przeczytajmy kilka z nich. Wypożyczyłem od właściciela namiot, a w nim był potężny chrabąszcz. Po tym, jak powiedziałem o tym właścicielowi, odpowiedział mi, że jedynym chrabąszczem w tym namiocie jestem ja. Nie polecam mieszkać w domu naprzeciwko. Typ wbił mi do domu się wysrać. Wspaniałe ognisko, nie zapomnę go nigdy. Kac. Nauka rozpalania ogniska w cenie. Polecam. Pachnie cebulą. 3, 4.
Nie, czekaj, bo mam zamknięte oczy.
No, jedno otwórz.
Ja nic nie widzę.
Jedno otwórz.
Które?
Lawam lewe.
Ja pierdzie.
Aż tak? <laughs> Dasz radę?
Rozgrzewka! No dawaj z tym sąsiadem, znaczy naprzeciwko.
Ty przyszedł mi się nasrać w domu. Kurde, wysrać.
No nie, no przeczytaj to, co tam ten.
Wiem.
Podróżujesz po Polsce. Po Polsce.
Kac. O, to cicho.